Często w przestrzeni publicznej można spotkać się z taką opinią, że głos profesorki lub profesora nie może być tyle samo wart, co głos na przykład robotnicy czy rolniczki. Oczywiście jest to manipulacja. Manipulacja, która chyba ma na celu sprawdzenie, czy ludzie są tak głupi, że sobie sami pętlę na szyję założą. Pół biedy, jeśli mówi to na przykład król Korwin, który opowiada się jawnie za zniesieniem demokracji, ale dużo gorzej, jeżeli mówi to osoba, która się specjalizuje w systemach politycznych, politolożka czy, czy historyk idei. Demokracja nigdy nie miała y, zmierzać w stronę urzeczywistniania jakichś ideałów. Nie miała być systemem, który prowadzi politykę państwową w stronę najlepszą z możliwych, bo w ogóle coś takiego nie istnieje. Polityka na tym nie polega. Czym właściwie ta demokracja jest? To jest sposób zarządzania interesami, interesami różnych grup. Bardzo proste, przyziemne i zrozumiałe dla każdej osoby, niezależnie praktycznie od jej wykształcenia. Co to jest interes? To jest coś, co nam się po prostu opłaca. A niestety tak to w życiu jest, że to, co się opłaca jednej grupie, nie opłaca się grupie drugiej. I teraz przykład, jeżeli chodzi o kompetencje do kierowania krajem, krajem przez osoby wybitnie wykształcone. Dajmy na to, że mamy profesora lub profesorkę żyjącą na co dzień na jakimś tam wielkomiejskim osiedlu, która posiada również działkę w pięknych turystycznie, rekreacyjnie regionach tego kraju. I dowiaduje się, że jest tam planowane przeprowadzenie trasy szybkiego ruchu. W oczywisty sposób spowoduje to utratę wartości tej działki, dzięki czemu gdyby na przykład rodzina jej lub ona sama potrzebowała pieniędzy dodatkowych, no to nie sprzeda już tego tak korzystnie i wiadomo też, że w ogóle sam wypoczynek nie będzie już tam tak atrakcyjny, no bo co innego zaszyć się, prawda, w głuszy i właśnie celebrować ten kontakt z przyrodą, a co innego wyjechać z miasta do, na działkę, wokół której po prostu kręci się na przykład ileś tam samochodów towarowych, ileś tam tirów. Z drugiej strony mamy interes okolicznych mieszkanek i mieszkańców, którym w tym momencie, dla których w tym momencie kwestia turystyki czy nawet kwestia ekologii będzie mniej ważna, ponieważ potrzebują oni zaspokoić swoje zwykłe, codzienne, przyziemne potrzeby materialne, a pojawienie się takiej trasy spowoduje na przykład pojawienie się też i nowych miejsc pracy, rozwój produkcji. I teraz pytanie, kto mógłby w ogóle, jak, jak trzeba mieć nikłą świadomość, znajomość psychologii człowieka, żeby twierdzić, że profesorka z powodu na przykład świetnej znajomości prawa administracyjnego lub też politologii, czy też właśnie filozofii politycznej, wyniesie się ponad swój codzienny interes i postawi się po stronie na przykład osób, które potrzebują tych miejsc pracy, Które są na przykład tam rolniczkami, które są robotnicami i zamieszkują te tereny na co dzień. Oczywiste jest, że w większości przypadków tak nie będzie, no chyba że mamy do czynienia z jakimś wybitną osobą o nie, nieprzeciętną pod kątem jakiegoś rozwoju moralnego. Nie zakładamy, że będzie to przypadek standardowy, normalny. W związku z tym nie zakładamy też, że profesorka jest lepszą reprezentantką dla każdej innej grupy osób poza osobami, które pracują na akademii. Żyjemy w tym momencie w takim ustroju, który się nazywa demokracją parlamentarną, czy przedstawicielską, czyli taką, gdzie właśnie idea reprezentacji pełni rolę kluczową. Wybieramy dlatego też po kilkaset osób z różnych regionów kraju, które w domyśle miałyby być również z przeróżnych środowisk, czy to pod kątem wykształcenia, czy też pod kątem płci. Powinny być i kobiety, i mężczyźni, powinny być osoby nisko wykształcone i wykształcone bardzo dobrze. Obecnie nie mamy nadal do czynienia z równowagą w tym zakresie, pod żadnym, pod żadnym kątem, ponieważ w parlamencie mamy osoby ponadprzeciętnie zamożne, ponadprzeciętnie wykształcone i w większości są to mężczyźni i to jest prawdziwy dramat demokracji, a pogłębianie tego prowadzi właśnie do populizmu i do stopniowego staczania się w, w, do, w stronę ustroju autorytarnego. Oczywiste jest, bo często podają właśnie taki przykład, że nikt z nas nie będzie oddawał, nie wiem, swojego samochodu do kogoś, kto nie jest mechanikiem, albo nie będzie szedł do, ze, ze swoim zdrowiem do kogoś, kto nie jest lekarką. Ale polityka tak nie wygląda, dlatego że tutaj mamy do czynienia naprawdę z setkami różnych obszarów, z ekologią właśnie, z ochroną zdrowia, z transportem, z przemysłem wszelkiego rodzaju. Nie jest możliwe, żeby jedna osoba, nawet najlepiej wykształcona, miała o tym wszystkim jakieś większe pojęcie niż inna, która nie jest wykształcona. I teraz właśnie dochodzimy do y, tego, że jeżeli mamy za dużo osób wykształconych nadmiernie, ponadprzeciętnie zamożnych, ponadprzeciętnie wyedukowanych w parlamentach, to ludzie nie czują się reprezentowani, czują, że, że to są jakieś elity, które się od nich odcięły, bo zwyczajnie realizują one swój interes, który jest inny od interesu często większości kraju. Warto w tym kontekście przeczytać właśnie książkę, którą wczoraj skończyłam, czyli Narodowy Populizm, która analizuje właśnie rozwój takich ugrupowań jak Prawo i Sprawiedliwość w Polsce w kontekście wielu różnych państw, i Stanów Zjednoczonych z Trumpem, oczywiście Węgier z Orbanem, czy ugrupowań, które popierały w Wielkiej Brytanii Brexit. Otóż jedną z głównych przyczyn jest właśnie załamania się zaufania do liberalnej demokracji, jest właśnie to, że ludzie, przeciętny człowiek nie jest reprezentowany przez parlament. To znaczy y, autorzy książki dają przykład, że w ciągu jednej kadencji chyba prezydenta Obamy, z tego co pamiętam, y, ilość osób y, z wyższym wykształceniem w izbach y, reprezentantów zwiększyła się z ponad siedemdziesięciu do nawet w jednej izbie ponad dziewięćdziesięciu, a nawet dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli tam praktycznie nie ma osoby, która nie miałaby wyższego wykształcenia. A jak jest w społeczeństwie? Procent tych osób to jest nadal chyba ponad sześćdziesiąt. Coś podobnie chyba jak w Polsce, ale dobrze nie pamiętam, trzeba by było to sprawdzić. W każdym razie bardzo wysoki procent osób z podstawowym wykształceniem, z wykształceniem zawodowym, z wykształceniem średnim. I teraz w jaki sposób ci ludzie mają czuć związek z osobami, które mają na przykład dawno y, za, zaspokojone wszystkie potrzeby materialne i które interesują się na przykład tylko tym, jakie tutaj powinniśmy cywilizacyjne wartości urzeczywistniać w zakresie na przykład ochrony praw człowieka. Dlatego wydaje mi się, że po prostu nie należy słuchać ludzi, którzy chcą w ten sposób zapewnić lepsze życie dla siebie i swoich dzieci jako właśnie potencjalni reprezentanci i reprezentantki, choć tak naprawdę wcale tymi reprezentantami i reprezentantkami być nie mogą.